Cześć, witamy Was na kanale Masters of Matma. Dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić lapbooki, które na pewno przydadzą Wam się do nauki na sprawdziany lub kartkówki. My tutaj mamy przygotowane lapbooki z matematyki, ale Wy możecie przygotować na przykład z przyrody, angielskiego, historii, co na pewno ułatwi Wam naukę do testów.
Okej, tutaj mamy zrobiony przykładowy lapbook, jaki my robiliśmy na matematyce.
Więc teraz pokażę młodszej koleżance, jak zrobić takiego lapbooka. Na początku przygotujemy sobie kartkę A3, najlepiej techniczną, ale rysunkową lepiej się składa. A więc składamy najpierw kartkę na pół. Możesz zgiąć, Asiu, kartkę na pół. Ok. I teraz jak mamy jeden tak jakby fragment tej kartki, składamy go jeszcze raz na pół. Ok, jeszcze drugi. Ok. I teraz jak już mamy gotową, w sumie mogę powiedzieć stronę tytułową, to przechodzimy do środka. Jeżeli otworzymy to, to tutaj powklejamy sobie rzeczy, które będą nam potrzebne. My mamy wydrukowane takie w sumie można powiedzieć figury, które będziemy wycinać i wklejać do środka i na tych figurach będziemy pisać zagadnienia albo informacje, które będą nam potrzebne. A więc my się zabieramy za wycinanie. Teraz pokażemy Wam, jak wyglądają figury przed wycięciem. A więc ta figura po wycięciu wygląda tak. Składa się w taki kwadrat. Ta figura, czyli prostokąt w sumie, wygląda jak kwadrat potem.
Dalej mamy coś w stylu latawca. I następnie ten taki w sumie można powiedzieć kalendarz. Trzeba go dobrze posklejać, żeby potem nie mieć problemu. Sklejamy najlepiej od największego do najmniejszego i dzięki temu powstaje nam taki kalendarz. I pamiętajcie, aby przyklejać tylko same te paski, które są u góry, żeby potem można było tutaj to tak otwierać. Kolejnym i w sumie mogę powiedzieć, że najważniejszym tutaj elementem jest ten kwiatek, dlatego że to na nim mamy wszystkie wzory na pola. Wygląda on tak. Tutaj mamy napisane nazwę danej figury, a w środku mamy rysunek, który nam ułatwi to, i wzór. I tutaj w środku jeszcze mamy jednostki pola. <clears throat> Tutaj w sumie mamy kopertę. Jest ona niekonieczna, dlatego że taką kopertę możemy wykonać sami, ale my tutaj mamy ją wydrukowaną. Wygląda ona tak. Pamiętajcie o tym, żeby wycinać wszystkie elementy po tych czarnych liniach i zginamy te na liniach przerywanych. Nie obcinajcie linii przerywanych, dlatego że to potem się przyda. I my w kopercie mamy tutaj włożone miary kątów. I jak macie te miary kątów albo cokolwiek takiego, co się trudno wyciąga z takiej koperty, warto sobie przykleić takie, w sumie mogę powiedzieć, paski i utwierdzić je z tyłu taśmą albo klejem, żeby to się dobrze trzymało. Kolejną rzeczą jest taka tabelka, na której mamy wypisane nazwy brył. W środku mamy wierzchołki, ściany, krawędzie, no i podstawy. A na przodzie mamy nazwę bryły i obok niej mamy rysunek. No i już ostatnim elementem naszego lapbooka to taka w sumie mogę powiedzieć rozkładana kartka, którą wycinamy i w środku tej kartki możemy sobie napisać potrzebne nam zagadnienia. No i tutaj na różowo mamy też zrobioną książeczkę, taką z figurami. Możemy tutaj sobie w tej książeczce powklejać jakieś rysunki albo napisać odpowiedzi do tych rysunków, żeby potem nam było łatwiej to obliczyć i zaraz pokażemy Wam, jak zrobić taką książeczkę.
Ok, Asiu, teraz składamy kartkę na pół po długości. W miarę równo. Rozkładamy ją i składamy w przeciwną stronę.
Ok. Teraz tą złożoną składamy jeszcze na pół po długości. I teraz rozkładamy. I składamy znowu potem po dłużej. Bierzemy nożyczki i przecinamy odtąd dotąd po linii brzegu odcinamy jak najbliżej. Teraz rozkładamy i powinna nam wyjść taka dziurka. Ok, i teraz składamy o tak na pół. Włóżcie sobie palce pomiędzy dwie kartki i będzie Wam lepiej złożyć wtedy. Teraz zginamy tę kartkę, żeby powstał taki jakby krzyż. I zaginamy karteczkę. No i mamy książeczkę.
My mamy przygotowane już wszystkie elementy, musimy je tylko rozplanować na naszej planszy i pozostaje nam nic innego, jak tylko je przykleić i uzupełnić nasze puste miejsca. I tak wygląda do połowy zrobiony nasz lapbook, a w ramach relaksu możemy zrobić sobie na sam koniec stronę tytułową. Dziękujemy za oglądanie.